2 grudnia, 18:35, wyostrzymy obraz. No i nic. Telewizor się nie odpala. Żeby nie było, że sobie jakieś jaja robię czy coś. Telefon służbowy. Godzina 18:30, środa 2 grudnia. Telewizor bez wad według pani, tak? Włączamy. Czy coś się dzieje? No przecież bym sobie jaj nie robił. Telewizor jest... Włączamy. Może tym razem. Telewizor bez wad, nie? I co, pójdzie do serwisu i znowu, nie? Przycisk, żeby nikt nie zarzucił. Cyka, słychać jak cyka, nie? 6000. Telewizor bez wad według RTV AGD. I proszę mi nie pieprzyć, że to może być od sygnału DVB-T czy coś takiego. I co, potem się w serwisie nie trafi? Przez 10 włączeń nic nie będzie ok, ale u klienta może być cacy, co? I teraz ja musiałbym teoretycznie, nie wiem oczywiście, czy to pomoże, wyjąć z prądu wtyczkę i może to rozwiąże problem, no nie wiem. Próbuję włączyć cały czas, przez ten cały czas próbuję włączyć telewizor. Nic. Próbujemy Netflixem, może odpalimy telewizor. Nic. O, coś mrygnęło, ale jakaś poświata czy coś.